Dzisiejszy odcinek taki luźniejszy. Możesz go oglądać na kanapie, w toalecie, chociaż wiem, że niektórzy tak oglądają, w tramwaju, ale być może też się czegoś z niego nauczysz, czego Ci życzę. Oczywiście zawsze pozostajemy w angielskim, tak więc jeżeli uczysz się angielskiego, to to jest dobre miejsce dla Ciebie. Dziś przedstawię Ci kilka takich słów, przypadkowych tak naprawdę, z wielu różnych dziedzin życia, które przeniknęły, którym udało się przeniknąć do naszej kultury, które często są używane, mam wrażenie, że zwłaszcza przez młodzież. Dlatego jeżeli czujesz się seniorem czy seniorką i czasem coś ci młodzi mówią do ciebie, a ty z grzeczności się uśmiechasz, ale tak za bardzo nie wiesz, o co im chodzi, to wierzę, że ten materiał pomoże. Zacznijmy od selfie. Okej, pewnie wszyscy wiedzą, co to jest selfie. Chociaż może nie wszyscy, może kogoś zaskoczę. Najpierw niepełna definicja. Selfie, bo tak byśmy to wypowiedzieli po angielsku i to jest normalne słowo in English, selfie, to jest takie zdjęcie najczęściej twarzy, takie zdjęcie nas, ale jest tutaj jedna mała istotna rzecz i zobaczymy, czy rozpoznasz ją w tej scence. Rozpoznasz, czego tu brakuje. Wnusiu, zrobiłbyś mi selfie? Dziadku, nie mogę ci zrobić selfie. Dlaczego wnuk nie może zrobić dziadkowi selfie? Ano dlatego, że selfie, jak sama nazwa mówi, robimy sobie sami. To jest takie self, od self, czyli siebie. U nas były próby przetłumaczenia tego słowa, ale chyba selfie jest jednak najlepsze. Więc selfie możemy zrobić tylko sobie sami. Nie można komuś powiedzieć, zrób mi selfie, bo to bez sensu. To tak jakby ktoś powiedział, napisz mi autobiografię. Chociaż pewnie takie rzeczy się zdarzają. Drugie ciekawe słowo i zjawisko to cosplay. Jeżeli twoje dziecko lub wnuk nagle zaczyna ubierać się w dziwny sposób, maluje sobie twarz, przypina coś, mówi jakimś dziwnym językiem i dodatkowo jeździ jeszcze na jakieś zjazdy, jakieś konwenty, jakieś coś tam ikony, to wiedz, że być może jest cosplayerem czy cosplayerką. Cosplay to jest jakby połączenie dwóch słów, costume, czyli kostium, and play, grać, odgrywać w tym przypadku. Czyli cosplay to jest po prostu jakieś przebranie. Może to być przebieranie się za jakąś postać z filmu czy z gry, czy też być może jakąś wyimaginowaną postać. Ludzie robią to z wielu pobudek, najczęściej dlatego, że są fanami danej marki. Zatem jeżeli ktoś taki jest w twojej rodzinie, spokojnie, nie trzeba się za niego modlić. To jest po prostu takie hobby. Kolejna propozycja i też mam wrażenie, że większość z nas ją zna. Choć u nas w języku polskim trochę inaczej jest to zapisywane i wypowiadane, a w angielskim to meme. I nie chodzi o tego mima, tylko po prostu o mema. No zatem jeżeli twój wnuk mówi do ciebie: babciu, pokażę ci mema, albo opowiada ci o jakimś zabawnym memie i nie masz pewności, co on do ciebie mówi, to jest to prawdopodobnie albo jakiś zabawny obrazek, albo jakiś filmik, czasem też forma żartu. I spokojnie, jeżeli nie rozumiesz, dlaczego ta prawdopodobnie młodsza osoba się śmieje, a dla ciebie to nie jest zabawne, to być może nie rozumiesz kontekstu kulturowego, być może to nie jest twój typ humoru, bo memy są bardzo często specyficzne, ale też fajne do nauki języka. Tutaj muszę podpowiedzieć, że z memes często możemy się nauczyć Takich właśnie zawiłości kulturowych. Dlatego jeżeli masz wrażenie, że twój angielski jest dość wysoko, to możesz sobie wpisać dowolne słowo i dorzucić do tego memes, czyli memy, i znajdziesz wtedy z tym słowem różne memy. Ostrzegam, raczej dla ludzi z, nazwijmy to, elastycznym poczuciem humoru, bo może być różnie. Vape and vaping. Czyli po polsku to będzie wapowanie. I tu wyjdzie ze mnie boomer, boomer, to tak bonusowo dorzucimy. Ale nie jestem największym zwolennikiem tego rodzaju aktywności. Tak najprościej mówiąc i spłycając temat, to jest palenie e-papierosów. Częściej od samego palenia dla palenia chodzi o ten efekt artystyczno-wizualny, czyli puszczanie tej chmury, to będzie właśnie wapowanie. No i co poza samym terminem można tutaj powiedzieć? Być może ktoś coś doda w sekcji komentarzy. Kolejne słowo to freak, to jest A. Nie, Q. Freak, czyli no właśnie, różnie można to słowo rozumieć, czasem jako taki trochę szaleniec, czasem jako taki dziwak. W większości sytuacji może mieć to negatywne konotacje, więc he's such a freak. No, takim jest dziwakiem. Natomiast jeżeli ktoś sam o sobie mówi, że jest czegoś freakiem, w języku polskim też jest to używane, na przykład jestem sportowym freakiem, albo gamingowym, albo z jakiejś tam innej dziedziny, to oznacza, że ta osoba jest zafiksowana na tym punkcie, że jest jakby szaleńcem, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, na tym punkcie. Często możemy znaleźć takie informacje, że ktoś jest fitness freak, czyli fitnessowym freakiem, że ta osoba jest bardzo mocno skoncentrowana właśnie na tym. A co do koncentracji, być może koncentracji na jakimś celu, który trzeba wykonać, przyda się deadline. Deadline, czyli martwa linia. To jest taki punkt, którego nie można przeskoczyć, bo może bez gestów. W języku polskim też bardzo często można usłyszeć, że ktoś ma deadline, czy deadline'a na jakiś dzień. Mamy deadline na piątek, czyli musimy do tego piątku to zrobić. I takich słów, pojęć pewnie można by tutaj wypisać więcej. Mam nadzieję, że pomożecie w sekcji komentarzy. Gromadząc je słowo po słowie, nie tylko twój angielski będzie lepszy, ale też twój współczesny polski będzie lepszy. I to inna sprawa, czy nam się to podoba, czy nie, czy to jest zaśmiecanie języka, czy nie. Nie mamy na to wpływu. Tak to już jest z makaronizmami. Natomiast jeżeli interesuje Cię konkretnie angielski, to zapraszam do mnie, bo mam tego więcej i na pewno jestem w stanie Cię zaciekawić, zmotywować i z moją pomocą poprawić Twój angielski, dlatego zostań ze mną dłużej. Cześć!